Malarstwo daje mi tak naprawdę wszystko. Wszystko to, czego nie znalazłam nigdzie indziej. Tutaj mogę powiedzieć, co myślę, co czuję, nie stawiając sobie żadnych granic. Ja decyduję o tym, co się dzieje na płótnie, aczkolwiek pozwalam czasem na to, by płótno za mnie zadecydowało. Ta pandemia jest takim chyba bodźcem do tego, by coś ze swoim życiem zrobić. I to jest, myślę, że taki czas tego zamknięcia jest dobrą okazją do tego, by spróbować nowych rzeczy, by doświadczyć czegoś lepszego, korzystając z tego niekorzystnego jednak czasu. Ktoś, kto ma jakieś zdolności plastyczne, rysunkowe, jak najbardziej może próbować swoich sił w malarstwie. Nie mówię tutaj może o malarstwie zawodowym, jednak jeśli chodzi o spełnianie jakiejś pasji, hobby, wydaje mi się, że każdy może spróbować i odnaleźć w tym przyjemność i jakiś głębszy sens.
Zainteresowanie snami, ja mam takie poczucie, że się z tym urodziłam. Sny są taką inspiracją do pisania tekstów, do pisania książek, do malowania obrazów, do tworzenia muzyki. Melodie całe mogą się wyśnić, prawda? Większość osób spędza więcej czasu w domu, więc ma tego czasu więcej. Więc po pierwsze można ten czas poświęcić na to, żeby przygotować się do snu, żeby mieć dobre sny, czyli iść spać o odpowiedniej porze, iść spać z intencją, czyli zadbać o higienę snu. To jest bardzo ważne. Myślę, że w tym czasie mamy na to jakby więcej przestrzeni, żeby pomyśleć o tym wypoczynku. I później już też jest ta przestrzeń na to, żeby sobie z tymi snami pracować. Czyli na przykład zapisać je po przebudzeniu. I jeżeli ktoś ma jeszcze więcej czasu, to wejść z tymi snami w interakcję. Możemy na przykład zadać jakieś pytanie albo wysłać intencję do snu i dostać odpowiedź. I ta odpowiedź często jest bardzo trafna, czasami może być szokująca, ale ponieważ pochodzi z czegoś, co jest mądrzejsze od nas, ja mam takie poczucie, że możemy temu zaufać.
Praktykuję formę fizyczną, ćwiczenia jogi, ćwiczenia oddechowe, które wzmacniają ciało, ale również i sam oddech, tak, uświadamiają nam nasz oddech. Medytuję. Ten ruch jest zrównoważony pod każdym względem, zarówno wydolnościowym, jak i Energetycznym. Jesteśmy w stanie z tego ruchu czerpać energię, nie czujemy się po nim wyczerpani, tak jak na przykład po bieganiu, które też jest świetne. No i jeśli się chce zmieniać świat, to trzeba zacząć od siebie. Tutaj sztuka jogi pozwala na to, żeby wyciszyć swój umysł, usłyszeć to swoją naturę, która przemawia cicho, ale mówi prawdę o nas, tak? Mówi, idzie to z serca, idzie to naprawdę z głębi duszy. I to są wskazówki, które są dla nas bardzo korzystne i zdrowe.
Projekt narodził się tak, że mama mi podsunęła ten pomysł, no także ten, no i uznałem, że no w sumie czemu nie, no i tak siedziałem w domu, nie miałem co robić, więc zacząłem się w to bawić, no. I tak wyszło, później znalazłem informacje o warsztatach filmowych organizowanych przez Białostocki Ośrodek Kultury. No i tak postanowiłem, że no czemu nie poświęcić trochę czasu, no, jakoś żeby tam kreatywnie się pobawić. Tutaj jeśli ktoś akurat stricte chciałby w ten Teatr Cieni uderzyć, no to na pewno pomysł, tak? Co chcemy zrealizować, co chcemy nakręcić, no a później wystarczy tak naprawdę no niewiele rzeczy, no nożyczki, kawałek brystolu, jakieś płótno, lampka i tyle, no i trochę zapału, no może też konsekwencji, żeby jednak robić. Żyjemy w czasach też, gdzie ta technologia jest rozwinięta, więc w ogóle no jakby już te same laptopy, komputery to dają tyle możliwości, jest masa jakby bezpłatnych programów do animacji 3D, do animacji poklatkowej, do montażu filmu. Także wystarczy troszeczkę chwilę poszperać i zawsze można coś znaleźć fajnego, tak? Ten okres tej pandemii, no to taka jedyna dobra strona, że rzeczywiście można się chwycić za coś kreatywnego i tam zabrać się za projekty po prostu, na które wcześniej nie było czasu, tak?
Taniec daje mi radość. Takie skupienie, koncentracja na tańcu daje mi wolność od innych myśli. Ta czynność daje taki spokój, bo myślę teraz tylko o tym, myślę o tańcu i to pozwala przetrwać ten trudny czas. No jakoś więcej zacząłem wykorzystywać tego wolnego czasu na jakieś tworzenie muzyki, na tańczenie, na malowanie, co jakoś jedno do drugiego jakoś popycha, prawda? Warto wykorzystać ten wolny czas, żeby się zastanowić, co się chce robić i na przykład co powodowało takie lepsze samopoczucie w nas jakby kiedykolwiek w ogóle w życiu. Co byśmy chcieli, co jest takiego, że dałoby nam takie uczucie spełnienia, takiej satysfakcji i po uświadomieniu sobie, że jest coś takiego, Pomyśleć, jak można do tego dojść, co trzeba zrobić, aby jakoś się przybliżyć do tego, żeby to się stało już celem i zaczęło się drogą, a nie tylko jakąś myślą. I już myślenie o tym, że ma się w świadomości takie marzenie, gdzieś się chce pójść, dojść, jakiś cel, to już przybliża. Marzenia to tak pomagają w takim trudnym czasie.
Zaczęłam to robić, kiedy na studiach zrozumiałam, że uwielbiam prace ręczne. Podczas urlopu dziekańskiego znalazłam pracę słynnej izraelskiej projektantki Dori Ksengeri, która mnie zainspirowała do robienia biżuterii sutażowej. Teraz rzeczywiście podczas pandemii dużo więcej czasu spędzam szyjąc tą biżuterię. Mnie bardzo inspiruje moda. Znaczy ogólnie to inspiruje mnie wszystko. Bo to jest tak, że czasami przemknie ci jakiś obraz przed oczami i to nawet nie jest nic konkretnie zidentyfikowanego, ale to już, nie wiem, łączy się z jakimiś obszarami w umyśle, który mówi ci ten kształt, ten kształt, spróbuj, to będzie piękne. Różnych dodatków, guziczków, tasiemek, różnych koralików, jakie znajdziemy gdzieś w starych ubraniach, czy w jakichś dodatkach możemy wycinać fragmenty jakichś toreb, łączyć je, sprawdzać, czy to się da powiesić na szyi, na uchu, czy jakąś ciekawą formę. To jest mega zabawa. Możemy spojrzeć na ten czas pozytywnie, że możemy zobaczyć, co z tego można wziąć dla siebie. Że nie inni będą nam mówić, czego potrzebujemy, co jest dla nas dobre, tylko teraz my możemy spojrzeć w siebie.
Ten czas pandemii pozwolił mi na to, że maksymalnie wykorzystuję swój czas. Ta pandemia wyzwoliła we mnie takie pokłady moich zdolności, moich chęci, mojej realizacji, że mam w głowie tyle planów. Ja sobie nie wyobrażałam nigdy w życiu, że będę szyła na maszynie. Gdzieś tam kiedyś to zaczęło we mnie kiełkować. No i tak pomału, pomału, pomału to jeden obraz, to drugi obraz, to kocyk, to nie wiem, no, serwetka, coś pomału, pomału powstawało. Mnie tak niesamowicie uspokaja. Daje mi taki powiew mojej realizacji moich ambicji, takich marzeń. Przynosi mi to ogromną radość, bo wkładam w to całe serce, coś powstaje małego, dużego. Ja się potem z tym dzielę, dzielę się ze znajomymi, z rodziną, czasami się chwalę, ale to jest moje, wytworzone tylko przeze mnie i wymyślone czasami przeze mnie.
Dla mnie, dla zdrowia, dla świadomego istnienia, świadomego poczucia tego, co mnie otacza, czyli przyrody. No na witarianizmie to tak bardzo, jak byłam na 100%, to bardzo duży pociąg do lasu. Po prostu ciągnęło mnie do lasu, do przyrody. Taki mit, że musimy zjeść coś ciężkiego, żeby mieć energię i ta sytość taka, żeby była zaspokojona. Na surowym jedzeniu okazało się, że to jest właśnie mit. Najbardziej ciekawe potrawy to są może te, którymi możemy zastąpić nasze tradycyjne. Więc w przypadku świąt chciałabym pokazać, jak można zrobić witariańskie łazanki, używając produktów surowych, owoców i nasion w sumie. O tak. Tutaj mamy nie dość, że dawkę energii, bo to jest produkt prosto ze słońca. Możemy też mówić o takiej formie fast foodów surowych, że chwytamy i idziemy. Ja na przykład chwytam banana, którego nawet nie trzeba pakować w folię czy jakieś torebki, tylko on już jest zapakowany w swoją skórkę. Ja idę, biorę jabłko, czyli gotowy owoc surowy, po prostu chwytam, biorę i jem.
Moja taka droga z wierszem zaczęła się 3 lata temu. Ostatnio też napisałam 3 ostatnie wiersze w dobie tego koronawirusa, gdzie więcej akurat było czasu, gdzie mogłam poświęcić na napisanie tych wierszy. I też narodził się taki pomysł, żeby coś z tym zrobić, skompletować to, zebrać do kupy, bo było takich, miałam takie stare, różne notatki, gdzie gdzieś tam leżały u mnie w szufladzie. Chciałam, żeby to był mój własny pomysł indywidualny. I te wiersze to są takie, które płyną z mojego serca, z mojej duszy. Postanowiłam ten czas wykorzystać dla siebie, tak, dla swojej pasji, którą bardzo kocham. Chciałam właśnie jakby taki przekaz dać, że warto coś zacząć od nowa w życiu, nie męczyć się, nie cierpieć, tylko po prostu zacząć swoje życie od nowa, bo warto zmieniać swoje życie.
Fotografią generalnie zajmuję się dlatego, że lubię tą formę spędzania czasu i kontaktu z ludźmi. Lubię sesje portretowe, lubię po prostu wyjść ze znajomymi na zdjęcia, wybrać się może za miasto. Ale konkretnie fotografia analogowa wydaje mi się, że jest bardziej spokojna. Przy fotografii cyfrowej właśnie mamy tendencję, przynajmniej ja, do robienia wielu zdjęć. Prawdę mówiąc, później jakoś ciężko mi się za nie zabrać. Jeśli chodzi o ten czas pandemii, to prawdę mówiąc Zwiększyła ona na pewno dostępność materiałów edukacyjnych na temat fotografii. Co tydzień jest jakiś webinar czy inne spotkanie. Na pewno sporo się dzięki temu nauczyłem. Tak naprawdę każdy ma jakiś stary aparat, który jest schowany gdzieś na strychu czy wśród innych rupieci. Myślę, że wbrew pozorom fotografia analogowa jest bardziej dostępna. No i wystarczy spróbować. Nie jest to tak naprawdę aż tak skomplikowane medium, jak się wydaje. Zakłady fotograficzne wciąż wywołują filmy, więc nie trzeba od razu się za to zabierać samemu. Ciężko jest podrobić tą estetykę. Ciężko jest uzyskać taki efekt cyfrowo, a na filmie wygląda to po prostu lepiej, moim zdaniem.